Siemanko, trochę nam się ostatnio dzieje, co nie? Od razu przepraszam za brak filmu jeszcze przed świtem, ale akurat tak się złożyło, że w nocy spałam. Z dobrych wiadomości, zamknęliśmy głosowanie na misji, głosy są już policzone. Głosowanie było jawne, więc jakby się komuś nudziło, też może policzyć głosy. Mi się nie nudziło, ale i tak to zrobiłam. Za to dzisiaj do końca dnia macie czas, żeby zagłosować na Mistera Rolnik Szuka Żony wszystkich edycji, także jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to serdecznie zapraszam. Tymczasem jednak już za kilka dni pojawi się przedostatni odcinek Rolnik Szuka Żony 9. Będzie jeszcze odcinek świąteczny, wiadomo, ale pewnie znowu to Manowska będzie jeździć po domach i nie zrobią jednego wielkiego spotkania na Wigilii. A szkoda, bo ten moment, kiedy Stasiu z pierwszej edycji dopytywał Zbyszka z trzeciej edycji o radę co do kobiet, a w dyskusję włączył się jeszcze Eugeniusz z drugiej edycji. Zdecydowanie brakuje takich spotkań, chociaż wiadomo, że teraz tego jest tyle, że musieliby chyba ten spotkania robić na jakimś boisku, taka większa wigilia. W każdym razie w niedzielę przedostatni odcinek tego sezonu, czyli spotkania po miesiącu. Trochę jest mi przykro, że TVP najpierw nie puszczało Rolnika, a później wypuściło hurtem wszystkie odcinki i nie mogliśmy pełnoprawnie cieszyć się tym sezonem. Za to wczoraj pojawił się już nawet zwiastun odcinka 11, a w nim jak na razie widać sielankę naszych trzech par, czyli Rosolnika z Justyną, u których już poruszany jest wątek miłości i tego, kto kogo kocha. Na razie na kwiatku, ale tam ze strony Rosolnika padły już chyba nawet deklaracje. Na pewno jego była żona Beata będzie ten odcinek bacznie oglądać i wychwyci każde słowo, które zabrzmi jakkolwiek dwuznacznie. Widać też, że Michu i Jada, którzy nie zdecydowali się na miesięczną rozłąkę, bo i po co, są nadal w sobie szaleńczo wręcz zakochani, a uśmiech nie schodzi im z twarzy. Chociaż Michu wygłasza tam dalej jakieś górnolotne teksty, których nie powstydziłby się nawet sam filozof Stanisław z pierwszej edycji. Nie wiadomo jednak, czy łódkę, na której siedzą w zwiastunie, zaklasyfikowałby jako Titanic, bo jak wiadomo miłość to była tylko na Titaniku i wziął cholercia zatonął. Ciekawe, czy szwagierka dalej mu gotuje i robi pranie, Stasiowi oczywiście. Widać też, że u Klaudii i Walusia sielanka trwa w najlepsze, a para wybierze się chyba do zamku w Ogrodzieńcu.
Aczkolwiek część widzów obstawia, że tutaj może się już coś wydarzyć, może nie od razu skandal, ale coś, czego rozwinięcie zobaczymy na finale. Szkoda, że w rolniku nie jest jak w ślubie, że bujnęliby się jeszcze do każdego z kamerą i zrobili takie szybkie 5 minut podsumowania, co było dalej. A tak to tylko ten odcinek świąteczny, w którym już od kilku lat pokazują tylko pary, którym się udało tę parę stworzyć w programie. Chociaż na przykład Seweryn nie poznał swojej obecnej żony w programie, ale wiecie, w finale programu już o niej wspomniał i produkcja liczy ich jako rolnikową parę. W końcu poznał ją w trakcie trwania programu, miał robić rewizyty, spotkanie po miesiącu, to może odbębnił to wszystko tylko z kim innym. Pewnie was wkurza, że ja się tak zawsze rozgaduję na inne tematy zamiast trzymać się jednego, ale wiecie, ile tu wątków pobocznych nam się narobiło i jestem świeżo po liczeniu głosów na Miss, więc mam w głowie te wszystkie wasze kandydatki. W każdym razie w zwiastunie widać też świętokrzyskiego tiktokera, który mówi, że nie będzie ukrywał, że są obecni razem, a później oglądamy kadry pleców Kasi pseudonim Liv Tyler. Nawet ubrana jest w coś, w czym już występowała w programie. Generalnie mimo, że budując napięcie nie pokazali jej twarzy, widać, że jest to ona. A TikToker zapewnia, że są razem i bynajmniej nie brzmi to jak ej, przyjechaliśmy razem do tego miejsca, tylko że są parą. Aczkolwiek co do nich to ja mam różne ciekawe update'y z wartkim zwrotem akcji w tle, ale to jeszcze nie dzisiaj, w tym tygodniu, ale nie dzisiaj, bowiem dzisiaj największym zaskoczeniem zwiastuna okazuje się być nie kto inny jak Cybermati, hakier wszechczasów, Kozi Bóg, śledczy i znany wszystkim eskalator. Okazuje się, że po tym jak Mati ochłonął z tego szoku po screenach grozy, który wysłał mu zaufany nieznajomy numer, to Mati faktycznie chyba skorzystał z propozycji Manowskiej i zanurkował w swoich listach, w których udało mu się znaleźć jakąś kandydatkę. Chyba że ta dziewczyna, którą widzimy na zwiastunie, to nie z listów, tylko z Tindera, na którym często widywany jest Mati. Myślę, że jeżeli nawet to drugie, to napiszą jej jakiś list dla niepoznaki, wiecie, zawsze jest jakiś list. Nie zawsze ten list pokażą, czasem to jest list w głowie, ale tak czy siak produkcja zawsze twierdzi, że to jest jakiś list. Trudno powiedzieć, czy dziewczyna, którą widzimy w zwiastunie, okaże się być tą jedyną, bo to, co widzimy, to jest raczej ich pierwsze spotkanie, bo zapytana została o jej pierwsze wrażenie odnośnie Matiego. Na pewno bez trzech kandydatek we wspólnym pokoju, mącicielki Zuzy, podstępnej Karoliny i totalnie zdezorientowanej Martyny, która nie lubi kozich dzieci, będzie Matiemu łatwiej nawiązać znajomość z nową kandydatką. Aczkolwiek nie wiadomo, na jakim etapie pierwszej randki zapyta się jej o eskalację dotyku i jak ta rozmowa dalej przebiegnie. Wiadomo natomiast, że raczej nie zawiązała z nikim żadnego paktu o niewyrywanie Matiego, bo chyba nie miałaby z kim, chyba że pozwolili Matiemu wybrać kolejne 10 listów i specjalnie dla niego zrobią drugą turę spotkań z kandydatkami i ta jedna, którą widzimy, okaże się być tylko jedną z 10, z którymi będzie rozmawiał, a później wybierze z tego 3 i będzie sequel programu pod tytułem Mati nadal szuka żony, ale znowu je da do wspólnego pokoju, bo co miałby robić z tymi pojedynczymi łóżkami, jednakową pościelą i trzema kocykami. I historia znowu się powtórzy i wtedy jeszcze raz to samo i tak do końca listów. Nie wiem, czemu ja sobie to wyobrażam teraz w głowie. Widziałam już gdzieś komentarz czy nawet dwa zastanawiający się nad tym, czy to może będzie ta jedyna. No ja wam powiem ze swojej strony, że sąsiedzi donoszą, że żadnej laski to tam nie ma, a Mati dalej hula na Tinderze, aczkolwiek wiecie, wszystko jest możliwe. Na pewno z ciekawością obejrzymy jego kolejne poczynania, chociaż Mati wydaje się być ciężkim orzechem do zgryzienia. Za to jestem niezmiernie ciekawa, ile kandydatek Mati będzie miał na finale, bo z tego co widać w zwiastunie to przysługują mu już co najmniej 4, co stawia go obok Karola z czwartej edycji, który często odczuwał to coś w powietrzu i przypisywał to różnym kobietom. W każdym razie na pewno się dziewczyny zdziwią, że w finale pojawi się kolejna kandydatka. A wy jak myślicie, czy nowa kandydatka Matiego okaże się tą jedyną z listów? Czy Mati powtórzy historię kartoflanej księżniczki, która po wyjeździe trzech muszkieterów wyciągnęła ten jeden jedyny list, a 9 miesięcy później powitała na świecie dziedzica? Czy może to będzie bardziej powtórka z Karola z czwartej edycji, tylko być może nawet krótsza? Dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Czekam na komentarze pod filmem i zachęcam do oddawania ostatnich głosów na mistera wszystkich edycji w dedykowanym filmie. A tymczasem znak pokoju i do gnoju, bo słyszymy się później.